Jak stosujemy pop-upy i wiążemy haczyki, do każdego haczyka stosujemy rurkę termokurczliwą po to, żeby ten haczyk był wygięty w bananka.
Było się to coś.
Najlepiej wtedy są specjalne te, ale ja taki biorę. Tak się wygina.
Stawiać striptease. Dałam drapaka.
Ło, za wysoko, takie, takie coś się robi. I się to pod parę wodną daje. I ten haczyk z tą rurką termokurczliwą tak się nam wygnie i się skurczy, że będzie, będzie tak stał. Taki, tylko będzie prościusieńki taki łuk. Znowu za wysoko. Taki łuk będzie prościusieńki, zarąbisty.
Było wesoło.
Że zawsze karp jak zbierze, to się zapnie za dolną wargę, którą ma bardziej wytrzymałszą od górnej.
Trzydniowa zamiana miejscami dobiegła końca.
Większe szanse na wyciągnięcie.
Pełna ikry Dalmar przeżyła wiele niezręcznych sytuacji.
Dobra, trzeba papieroska zapalić.
A nieśmiałość odprężyła się i nabrała pewności siebie.
Moi mili. Potem zademonstrujemy, jak te przypony wyglądają w wodzie. Wcześniej się bawiłem
Niezapomnianego wrażenia.
robaczkami gumowymi.
Cześć. Lena?
Trzeba sobie to powiesić.
Zobaczyłam drobniutką dziewczynę, chłopaka bardzo nieśmiałą, ale bardzo dobrą. Opowiadaj, jak było. Nigdy nie przeżyłam takich emocji. Ekstremalne zadania były super. Masz fantastycznych przyjaciół.
O piątej rano na kroczki. Zobaczymy. I polecam kanał Gotuj z Tomaszem. Śląska kuchnia.
Objąć i chronić, by była szczęśliwa. Nigdy nie byłam jeszcze
Ja może z kulkami otworzę, albo z woblerami.
Są otwartymi.
Będą woblery wiśni. To przechodzimy do następnego wiązania. To teraz jaki, bo już mam praktycznie wszystkie powiązane. Zerknę jeszcze.
Że niewiele zarobię. Może warto zrobić kursy, podwyższyć kwalifikacje jakieś szkolenie? Myślę o tym i w najbliższym czasie spróbuję. Ale to kosztuje. Nie chcę już
Tu ja stosuję do pop-upów wszystkie z, z tymi wier-, z tymi wiertełkami. Najszybciej, najskuteczniej.
Tata zginął trochę jej pomóc.
Zahaczysz przynętę. Kulasa. Dobra, założymy na troszkę chudszej plecionce na piętnaście L B S-ów.
Jesteś silny.
Takie mi rwały, dwa mi. Wczoraj odjazdy miałem dwa bogate. Zaciąłem, pięć minut holu, dokręciłem hamulec, żeby nie poplątało ludziom zestawu. I pum, poszła, zwijała tu plecionka w połowie poszła. Ale to były te plecionki.
Co byś miała na
Tak. Już tego dziadostwa nie, nie polecam i nie kupuję.
Cieszę się, że właśnie
Trochę chciałem zaoszczędzić, bo zbieram na rodpoda
wziąłem sobie
firmy Fox Ranger M K dwa. Najnowszy, najlepszy kamo wydanie rodpod, jaki może być na rynku.
Krzysztof Kowalczyk i Sylwester Grzesiek.
pięć funkcji modyfikacji stanowiska wędek.
I jak mi nie oglądać? Gwarancja tego nie obejmuje.
Trzymaj się ode mnie też mniejszy.
Ja się dopiero rozkręciłem. Nowy odcinek Gogglebox przed telewizorem. Jutro o dwudziestej drugiej w T T V. Przed nim nic się nie ukryje. Już widać, dlaczego tych klientów nie ma.
A teraz jaki hak zawiązać, jak ja już mam wszystkie haki po skompletowane?
Ostre cięcie. We wtorek o dwudziestej drugiej w T T V. I to się nazywa...
Aha, miałem zawiązać te małe na te kroczki. Bo nie mam na kroczki. W sobotę na następny wypad. Na weekend.
Nowy odcinek Królowe Życia. W piątek o dwudziestej drugiej piętnaście.
Na mokatę, bo na razie najlepsze, najmniejsze, najwięcej ryby. Tak jak uroczysko, gajdowe, większe to są stawy. Eldorado, większa ryba. Ale no na razie nie żeruje tak ta ryba, dopiero latem. Obfite nęcenie wtedy się zaczyna.
Do piątku o osiemnastej.
Teraz tylko woreczek P V A, ale i tak mamy reguły. Wywoziłem łódką zanętę, bo lubię nęcić. Z pięć kilo wywiozłem, to, to powiedzieć, że zgłupiałem. A latem trzeba tak pięć dziesięć kilo kukurydzy wywieźć.
Sławomir Blake został skazany za
Konopi, żeby dobrze trawiła. Rzepiku, siemia, siemia lnianego,
Ze względu na wyjątkowe okoliczności
trochę skruszowanych kulek, drobnego peletu.
będzie trwała czterdzieści.
Dobre zanęty z planktonem.
Według sądu zbrodnia była zaplanowana z zimną krwią.
Must Bite, polecam.
Działał cynicznie, chciał zabić swojego kolegę. Jedyną wartością stała się dla niego chęć posiadania.
Reszta w szafie, to do szafy nie wchodzi.
Dzień dobry, Monika Hurawiecka.
Tutaj jeszcze siedziska, łóżko, fotel, taczka.
Zdenerwowany.
Tylko pontonu mi brakuje.
Wydawało, że powinna być to radość.
Jest radość, ale nie wiadomo, co się wydarzy.
Zawsze jest
Ale to dopiero na przysz-, przyszły sezon.
Obraz jest tym najtrudniejszym obrazem, który chciałbyś wymazać na zawsze z pamięci, a nie możesz.
Uuu, ta plecionka jest za gruba. A te kroczki to mogę użyć. Karp Ekspertu. Też gruba. Jacksona użyjemy. szesnaście milimetrów, siedemnaście kilo.
Ale przecież
Ta, na pewno. Nie wiem, od kiedy plecionka podawana jest w milimetrach. Te słabsze firmy tak mają. Bo tak to podają w L B S-ach, w kilogramach.
Jeszcze dwóch pudełek nie wyciągłem. To wam pokazał, jakie mam na metodę pellet waggler
Cześć, kochani.
i na feeder. Taka wyciąga. Sztywna. Oj, Boziu, Boziu.
To tak z grubsza widzimy go.
Która pierwsza? Jeszcze cztery godzinki.
Serduszko. Tu jest dłoń widoczna jedna. Tu jedno udo. Tu drugie udo. A tu jest pierś. <laughs>
Gotuj z Tomaszem. Polecam ten kanał.
Teraz jeszcze tylko drzewo i dom.
Gdybyś musiał odsiedzieć do końca wyroku, to ile twój syn by miał lat?
jedenaście. dziesięć, właściwie dziesięć, bo urodzi się w marcu.
Prosty spinningowy.
Przeraża. No troszeczkę.
Teraz
No wiadomo, że te dziesięć lat trzeba czekać.
ten węzeł robię.
No my wierzymy w to, że na pewno. Tak się nastawiamy.
Najskuteczniejszy.
Niech zobaczę tego waszego synka. Chociaż głównie dostaliście jego męskość. Tak.
No za dużo razy przeplotłem. Jeszcze szkło się nam wyłączyło. Taczkę trzeba wyciągnąć.
Jeszcze dla chłopaka.
Takie niebieskie to są większe.
Fotel wziąć.
Zobacz.
Nie wiem, jaka pogoda ma być. Weź na razie czego. Parasol na tu nie biorę.
Zawód jest trudny.
Musiałbym być głupi.
O ile rzeczy jest potrzebnych, wyróżniałem się trochę wśród.
Ciekawe, ile mięsiorzy będzie.
Były zapisy na koszykówkę. Wiadomo,
Ostatnio byłem to taką bekę miałem te kroczki po trzydzieści pięć centymetrów, tak do siat walili. Jeden za drugim tylko.
do sportu. Wtedy no,
Ale mi szczęście nie dopisało, bo ja stosuję kuleczki.
ci koszykarze
Ryba tak naprawdę to nie jest przyzwyczajona, bardziej kukurydzę zbiera, robaki.
na, na, na dobre samochody. Po prostu każdy się dostać do tej drużyny.
Nie ma to jak komercja.
Dać można taki wózek?
Tam zbiera każdą prawie kulkę.
Od dziadka.
Chociaż ostatnio nam tych smaków ananas, banan, truskawka nie chciało zbierać.
Jest przez to miejsce
Bolesne zebrało. No i Brazil, nowy smak dwa tysiące dwudziesty firmy Genesis Carp.
najwyżej.
Polecam. Ani śmierdziuch, ani słodki.
Taki dziwny, jakby stęchlizna, coś takiego. I polecam nasza zanętę i kulki, kulki Nutrico czterowarstwowe z żelem w środku. Rozpuszczają się chyba dwie trzy godziny. Bardzo dobry efekt. I się stosuje jedną taką kulkę i jedną kulkę nierozpuszczalną. I zanętę nasza
Doznał bardzo poważnej kontuzji.
El-Strick, czy jakoś tak, plankton. Za osiemdziesiąt dziewięć złotych kilo siedemset, ale bardzo warto. Przyciąga różne planktony, wszystkie stworzonka, co żyją w wodzie, na których karpie, karpie żerują.